Cześć, w tym nagraniu chciałbym Ci przedstawić wszystkie wzory potrzebne do obliczeń w roztworach. Mamy tutaj na myśli stężenia procentowe, molowe, gęstość, przeliczanie stężeń, stosunki masowe roztworów, stosunki objętościowe roztworów. Wyprowadzimy sobie wzór na przeliczanie tych stężeń po to, żeby ułatwić Ci maksymalnie naukę i żeby przyspieszyć proces powtarzania, jeżeli jesteś tuż przed maturą. Więc będę robił i będę sobie pozwalał na pewne dygresje, jeżeli uznam to za stosowne, bo o paru rzeczach chcę przy wzorach wspomnieć, bo nie samym wzorem człowiek żyje, czasem żyje też proporcją, a czasem musi sobie zdawać sprawę z pewnych zjawisk albo z pewnych procesów. Czyli jeżeli mówimy o stężeniu procentowym, to jest to dosyć prosta rzecz, bo jest to masa substancji, no właśnie, w domyśle sobie zawsze dodawajcie rozpuszczonej przez masę roztworu razy 100%. Dlaczego chciałbym, żebyście sobie dodawali w domyśle masę substancji rozpuszczonej? Bo czasem jest tak, że wrzucacie jakąś ilość substancji, ale roztwór będzie przesycony, bo nie rozpuści się nam cała substancja, bo jest za dużo jej. No to wtedy nie można tutaj, licząc stężenie procentowe roztworu, uwzględnić masy substancji całej, tylko musimy uwzględnić tylko tej części, która uległa rozpuszczeniu. Bo ta, która nie uległa, jest osadem, czyli ona nie jest składnikiem roztworu. A przypominam, że stężenie procentowe to stężenie procentowe roztworu. Więc tutaj warto mieć gdzieś z tyłu głowy, żeby wybrzmiewało rozpuszczonej. Co do masy roztworu, no bo na poziomie już takim maturalnym obowiązują Was roztwory wieloskładnikowe, więc głównie robimy w wodzie, więc powiemy, że to jest masa wody, ale to równie dobrze może być masa jakiegokolwiek innego rozpuszczalnika. Dodać masę substancji rozpuszczonej, tak? I dodać to, biorę w nawias, bo to jest ewentualność, tak? Jeżeli jest roztwór wieloskładnikowy, to zawsze dodajemy masy innych rozpuszczonych substancji. O tym proszę pamiętać. Tutaj nie uwzględniamy osadu, nie uwzględniamy części, która nie uległa rozpuszczeniu. Tak? Na przykład podczas przepuszczania gazu przez roztwór może się okazać, że tylko część gazu uległa rozpuszczeniu. Czyli nie uwzględniamy całej ilości gazu przepuszczonego przez roztwór, a jedynie tą część, która uległa rozpuszczeniu. Dobra, stężenie procentowe mamy pozamiatane. Tutaj nic więcej nie dodamy do tego. Otwórzmy sobie nową stronę i zacznijmy analizować gęstość. Gęstość to jest co? No, pytanie jest inne. Czego gęstość liczymy? Często nie opisujecie, że jest to gęstość roztworu i popełniacie sztandarowy błąd, czyli wpisujecie, że to jest M przez V.
No i nie ma nic złego, o ile pamiętacie, że to jest masa roztworu, a nie substancji. A ja widzę po sprawdzianach, gdy sprawdzam, że często wpisujecie tutaj masę substancji. Więc hello, masa roztworu i objętość roztworu. To jest nasza gęstość. Więc bardzo proszę zwracać na to uwagę. Może być to gęstość na przykład gazu. Więc gęstość gazu to będzie nic innego jak masa tego gazu przez objętość tego gazu, którą ją zajmuje, chyba że mówimy o gęstości molowej. No to gęstość molowa gazu jest równa masie molowej tego gazu przez 22,4 decymetry sześcienne. Dlaczego tak? No bo mówimy tutaj o gęstości w warunkach normalnych, tak? Więc jakby zwracam uwagę, czy o czym mówi gęstość. Czasem jest tak w zadaniu, że jest jakiś roztwór, w wyniku czego wrzucono ciało stałe, czyli mamy gęstość ciała stałego. No to zapamiętajcie, to jest na przykład w przypadku metali bardzo ważne, tak? Że to jest masa tego ciała stałego przez objętość nie roztworu, bo tu często wrzucacie roztwór. Nie, nie, nie. Gęstość ciała stałego. Opisujcie sobie w ten sposób wzory, czyli dokładnie zaznaczajcie, jeżeli kochacie liczyć na wzorach, a na pewno się nie pomylicie. Kolejnym wzorem, który sobie musimy omówić, jest to wzór na stężenie molowe. Stężenie molowe, może już zmienimy kolor, bo się trochę nam opatrzył. Stężenie molowe to jest liczba moli, no właśnie, substancji rozpuszczonej, czyli te same procesy, które mówiłem o stężeniu procentowym, o masie substancji rozpuszczonej, tutaj też grają rolę, przez objętość, no właśnie, nie rozpuszczalnika. Nie wstawiajcie tu objętości wody, to jest objętość roztworu. Wiem, że czasem są roztwory bardzo rozcieńczone, których gęstość jest zbliżona do gęstości wody i wtedy można przyjąć, że objętość roztworu jest równa objętości użytej wody. No ale to muszą być ku temu jakieś przesłanki na maturze. Przy okazji przypomnieliśmy sobie o gęstości wody, więc może ją tutaj zapiszmy. Gęstość wody jest równa 1 gram na centymetr sześcienny. Jeżeli ma być inna, czyli mamy inne warunki, zadanie Wam o tym powie. Jeżeli zadanie Wam o tym nic nie mówi, to zakładacie, że to jest 1 gram na centymetr sześcienny i można rozwiązywać zadania, tak? No dobra. Mamy stężenie molowe, mamy stężenie procentowe i mamy gęstość. To spróbujemy sobie teraz powiedzieć, jak wyprowadzić wzór na przeliczanie stężeń. Zacznijmy od stężenia procentowego. Stężenie procentowe to była masa substancji przez masę roztworu razy 100%. Gęstość roztworu to jest nic innego jak masa roztworu przez objętość roztworu i stężenie molowe to jest nic innego jak liczba moli substancji rozpuszczonej przez objętość. I tu jeszcze mi przyszło do głowy, że przy okazji stężenia molowego powiedzmy sobie o wzorze na liczbę moli. Liczba moli to jest masa substancji przez jej masę molową. Bardzo często będziemy korzystać z tego wzoru przy obliczeniach. Czyli patrząc tutaj, jak wyprowadzić sobie wzór? No, musielibyśmy połączyć wzór na stężenie procentowe ze wzorem na stężenie molowe, czyli na tą chwilę nie widzę żadnej cechy wspólnej, ale jak zobaczymy sobie, że liczba moli to jest masa substancji przez masę molową i podstawimy to do tego wzoru, to zobaczcie, co otrzymamy. Ja już zmienię kolor, bo będziemy się już bawić wzorami, czyli mogę napisać, że stężenie molowe to jest masa substancji przez masę molową razy objętość. Tak, czyli wstawiłem za liczbę moli masę substancji przez masę molową. A więc teraz mamy coś wspólnego, co łączy te dwa wzory. Czyli mamy masę substancji tutaj i mamy masę substancji tutaj, tak? Jeżeli to łączy nasze wzory, to my teraz możemy sobie napisać, że masa substancji na przykład tutaj, masa substancji jest równa. Czyli to był krok pierwszy, to jest krok drugi. Masa substancji jest równa stężenie procentowe razy masa roztworu przez 100%. I teraz tą masę substancji mogę wstawić tutaj, do wzoru na stężenie molowe. Czyli mamy stężenie molowe jest równe kreska ułamkowa, krok trzeci naszego wyprowadzania. Zamiast MS wstawiam to, czyli mam stężenie procentowe razy masa roztworu przez 100% razy masa molowa razy objętość, no właśnie, objętość roztworu. Czyli teraz widzimy jedną jeszcze zależność, że nagle mi się pojawiło w tym naszym wzorze, że masa roztworu tu i objętość roztworu są takie same jak tutaj we wzorze na gęstość, prawda? Czyli zależność tutaj jest taka, że mogę teraz w kroku czwartym wstawić sobie tą gęstość zamiast tego wyrażenia. Czyli mogę powiedzieć, że może to troszeczkę niżej i już zrobię trochę innym kolorem. Czyli stężenie molowe równa się stężenie procentowe razy gęstość przez 100% razy masa molowa. I to jest wzór na przeliczanie stężeń. I teraz możecie sobie zdecydować, czy chcecie sobie ten wzór za każdym razem w tych trzech krokach wyznaczać i nie musicie go się uczyć, albo nauczycie się go na pamięć i wtedy zastosujecie w zadaniu. Można oczywiście bez wzoru, można wszystko łopatologicznie liczyć, ale czasem ten wzór po prostu ułatwia, uproszcza obliczenia i no, my lubimy na maturę wszystko to, co nam przyspiesza rozwiązywanie zadań, więc żeby zapamiętać, zastosujcie taką sztuczkę. CP i D to jest tak, czerwone pomidory dojrzewają przez 100 miesięcy. I tym takim sposobem, tym wierszykiem łatwiej to zapamiętać. Czyli jeszcze raz powtarzam, czerwone pomidory dojrzewają przez 100 miesięcy. Czyli stężenie molowe to czerwone pomidory dojrzewają przez 100 miesięcy. No i tym prostym sposobem zapamiętacie ten wzór. Ok, ale to nie wszystko. Powiedzieliśmy sobie o stężeniu procentowym, molowym, gęstości, przeliczaniu. Pora jeszcze na mieszanie roztworów. Możemy zmieszać roztwory i tutaj musimy dobrze poznać metodę krzyża. Ja sobie napiszę może nazwę, że to jest metoda krzyża. Jak stosujemy metodę krzyża? Zobaczcie, jeżeli mieszamy sobie roztwory, zrobimy to obrazkowo kubełkami, to tutaj jest roztwór o stężeniu pierwszym, dodajemy do niego jakiś roztwór o stężeniu drugim, tak? W wyniku tego uzyskujemy roztwór o stężeniu trzecim. Czyli metoda krzyża polega na tym, że tu mamy stężenie pierwsze, tu mamy stężenie drugie i tutaj mamy stężenie trzecie. Lecimy strzałkami do dołu, stąd ta nazwa krzyża, i wykonujemy działanie zgodne z ruchem. Czyli tutaj będziemy mieli C1 minus C3, a w tym miejscu będziemy mieli C3 minus C2. Co nam daje to? Daje nam to taką niewidoczną kreskę ułamkową, bo teraz gdybyśmy sobie powiedzieli, że C to stężenie procentowe, to możemy powiedzieć, że stosunek masy roztworu pierwszego do masy roztworu drugiego ma się jak CP3 minus CP2 przez CP1 odjąć CP3.
A więc drugą rzecz, którą możemy powiedzieć, bo możemy skorzystać ze stężeń procentowych i stężeń molowych. Gdy mamy do czynienia z stężeniem molowym, czyli C to stężenie molowe, to ja mogę powiedzieć, że stosunek objętości roztworu pierwszego do objętości roztworu drugiego ma się jak stężenie molowe trzecie, znowu odjąć stężenie molowe drugie, stężenie molowe drugie dzielone na stężenie molowe pierwsze minus stężenie molowe trzecie. I to jest nasz stosunek, który my jesteśmy w stanie wyznaczyć z metody, którą nazywamy metodą krzyża. Jest to bardzo użyteczna metoda, dlatego bardzo Cię gorąco zachęcam do tego, żeby kilka razy sobie samodzielnie powtórzyć to, co my teraz zapisaliśmy, aby zapamiętać te wzory i móc je później płynnie zastosować w obliczeniach, co postaram się zrobić w zadaniach. No i jeżeli mówimy o wzorach na te proste rzeczy, czyli stężenie procentowe, stężenie molowe, przeliczania stężeń, to właściwie wszystko już mamy podane na tacy. Więc zachęcam Cię do zaczęcia rozwiązywania zadań, a w tym wykładzie to wszystko. Dzięki za wysłuchanie.